Poniedziałek trzydziestego pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Nieznana historia świata. Łukasz Kulak, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnej audycji. Dzisiejsze nagranie będzie kontynuacją ostatniej audycji, gdzie mówiłem o tak zwanym szkle libijskim, które często jest porównywane do tak zwanych trynitytów, czyli efektu wybuchu jądrowego. Trynityt to jest taka skała, minerał, który pokryty jest szkliwem, które jest, które powstaje w wyniku oddziaływania wysokich temperatur, które tworzy się tylko i wyłącznie przy wybuchach jądrowych, i szkło libijskie to szkliwo znalezione w, na terenie Egiptu, na pustyni Sahara, bardzo często porównywane jest do tego typu minerału, dlatego że tak naprawdę historia szkła libijskiego jest bardzo niejasna, bardzo tajemnicza, jak ostatnio wykazałem, i tak naprawdę wiele wskazuje na to, że to szkliwo powstało w wyniku bardzo wysokiego oddziaływania rzędu powiedzmy dwóch tysięcy stopni. Natomiast niekoniecznie było to spowodowane na przykład takimi możliwie naturalnymi zjawiskami jak upadek meteorytu i tak dalej. Oczywiście nie można tego wykluczyć, aczkolwiek obecnie są różne teorie. Opowiem dzisiaj na temat, dokładnie, szczegółowo na temat tego odkrycia tego szkła libijskiego. Powiem to w pierwszej części, w drugiej części tej audycji powiem o tym, co odkryto na miejscu, jakie, co wykazały badania szczegółowe, powiedzmy petrograficzne, chemiczne obszaru, terenu, gleby, dokładnie rzecz ujmując, na której to szkło libijskie zostało odkryte. Przedstawię hipotezy dotyczące tego, jak naukowcy widzą sposób powstania tego szkliwa, i na samym końcu przedstawię fragment dosłownie referatu geologa, badacza, który zmierzył się niegdyś z podobnym tematem i rozwiązał go znacznie lepiej niż ma to miejsce z tym szkłem libijskim. Więc zaczynając Opowiem najpierw o doktorze Ali Barakacie, który rozpoczął swoją pierwszą wizytę w tym regionie, gdzie zostało odkryte szkło libijskie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Był to badacz, który w porównaniu do innych wcześniejszych, którzy również te miejsce odwiedzili, postanowił się czymś wyróżnić i postanowił zbadać nie tylko samo szkliwo, ale region, rejon, gdzie to szkliwo po prostu występuje. Niektórzy twierdzili, że to szkliwo mogło być na przykład transportowane na obecne miejsce z jakiegoś innej, z jakiejś innej lokalizacji. To jest oczywiście przypuszczenie nie brane na poważnie, bo w ogóle nie można czegoś takiego, takiej teorii potwierdzić. Przyjmuje się jednoznacznie, że to szkliwo powstało w miejscu tam, gdzie ono obecnie występuje i występowało. Badania Barakata zakończyły się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku. Zakończyły się one odkryciem brekcji, czyli takiej połączonych, czyli takich połączonych ze sobą okruchów skalnych w twardą skałę w Egipcie na wzgórzu Qarat al-Hanash, do którego wcześniej absolutnie nikt nie dotarł. I po analizie terenu doszedł do wniosku, że w tym właśnie rejonie występowania szkła libijskiego istnieją dowody na uderzenie meteorytu o znacznej prędkości. Oczywiście nikt nie jest w stanie określić do końca, kiedy to uderzenie mogło nastąpić. Dlatego, że no, zapoznawałem się z badaniami w tej tematyce i ono, jeżeli taki meteoryt uderzył, to musiało się to stać według naukowców w bardzo zamierzchłych czasach, to jest prawie trzydzieści milionów lat temu. Tak samo jest datowane to szkliwo libijskie. Jeżeli to wydarzenie nastąpiło tak dawno temu, to nikt większej wagi nie będzie mu przypisywał, dlatego że to z punktu widzenia współczesnej cywilizacji jest praktycznie nieistotne. Natomiast gdyby było tak, że to zdarzenie miało, nastąpiło wcześniej, to znaczy na przykład w czasach istnienia jakiejś cywilizacji na Ziemi kilka tysięcy lat temu, czy kilkanaście tysięcy lat temu, no to już mamy zupełnie inną, zupełnie inną perspektywę, ale to po kolei do wszystkiego dojdę. Co odkryto na miejscu? Otóż na miejscu odkryto połamane kamienie kwarcu, które pod mikroskopem cechowały się planarną mikrostrukturą. Oczywiście to wszystko w okolicy występowania szkliwa. Na czym polega ta planarna mikrostruktura? Otóż chodzi oczywiście o to, że Planarna mikrostruktura to jest taka, która, zaist-, która zaistniała po uderzeniu tego domniemanego meteorytu czy jakiegoś innego ciała pozaziemskiego. Dlatego, że no wiadomo, że jeżeli takie zdarzenie ma miejsce, no to kiedy taki meteoryt czy na przykład planetoida uderza w Ziemię, no to zmienia skład, strukturę tego, w co uderzyła, to jest oczywiste, tak? I co ciekawe, taką samą budowę rozpoznano przy badaniu ziaren kwarcu obecnych w piaszczystym podłożu i megaskopowej brekcji na badanym wzniesieniu, o którym mówiłem. Wzniesienie, przypomnę, nazywa się Qarat el Hanash. Ponadto odkryto na przykład nagromadzenie żelaza w postaci żyłek pionowych, takich dajek, tak zwanych formacji skalnych. Odnaleziono na przykład warstwę diamentową. Diamentów było około trzydziestu gram. One powstały z warstwy węglowej przy uderzeniu oraz mm, odnaleziono też grafit. Natomiast nie wykryto diamentów bezpośrednio w centralnej części krateru, ponieważ temperatura byłaby zbyt wysoka i spowodowała spalenie węgla. Więc to prowadzi do wniosku, że struktury te musiały powstać w wyniku upadku meteorytu z bardzo dużą szybkością. Poza tym wykazano też istnienie podwyższonej zawartości irydu w glebie. Iryd to jest taki minerał, który bardzo często, czy pierwiastek, który bardzo często jest znajdowany podczas kontaktu Ziemi z jakimś ciałem planetarnym. To jest w zasadzie bardzo prawdopodobne, że jeżeli podwyższone zawartości irydu się znajdują, to na tą, na, w, w tym konkretnym miejscu miał upadek po prostu meteorytu. Iryd znajdowano także na przykład w, w okolicach Meksyku, gdzie przecież spadł meteoryt, który unicestwił dinozaury sześćdziesiąt pięć milionów lat temu. Początkowo się oczywiście z tego śmiano, później potwierdzono jednoznacznie. Co więcej, odkryto dużą koncentrację niklu. Nikiel, jeżeli na przykład jest meteoryt żelazny, to zawsze występuje jego podwyższona koncentracja. To tak zawsze jest. Odnaleziono dużą koncentrację też chromu. Chrom, akurat tutaj meteoryty mają poniżej dwóch setnych procenta chromu. Więc jeżeli doszło do upadku jakiejś materii kosmicznej, to chrom po prostu, no, występowanie go w tak dużej ilości, jak to ma miejsce w przypadku tej gleby, z Sahary, gdzie występuje szkliwo, no to tutaj jest dosyć ciekawa sytuacja, dlatego że chrom akurat tutaj no niekoniecznie potwierdza upadek meteorytu. Fakt jest taki, że no to jest metal ciężki, który zanieczyścił tamtą ziemię. Natomiast chrom akurat chromu z upadkiem meteorytu się nie wiąże. Co jeszcze? Odkryto na przykład deformację cyrkonu. W tej badanej brekcji odkryto szkliwo, wollastonit też. Nie wykryto kamacytu i teanitu, a są to minerały bardzo charakterystyczne dla ciał pozaziemskich. Natomiast ma to związek z tym, że te minerały bardzo, są bardzo wrażliwe na ziemskie wietrzenie. Ogólnie impaktytów odkryto w bardzo małym stopniu, czyli tych materiałów, które ewentualnie mogłyby przybyć na Ziemię razem z tym ciałem, które uderzyło niby w Ziemię. Natomiast co jest tutaj bardzo ciekawe, to jest to, że wciąż brakuje samego krateru. Jeżeli faktycznie no, jakieś ciało kiedyś tam uderzyło, to musiało pozostawić jakiś ślad po sobie w postaci właśnie krateru. I w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku zaproponowano, że szkło libijskie powstało na drodze uderzenia w ziemię małej komety, o, komety lodowej o średnicy dwustu do trzystu metrów, tworząc krater o średnicy od trzech do sześciu kilometrów. Ta hipoteza znajduje, nie znajduje uznania wśród naukowców, ponieważ tak małe ciało niebiesko, ciało niebieskie po prostu nie przetrwałoby przejścia przez, przez ziemską atmosferę, więc obiekt musiałby być znacznie większy, stworzyć no, rozleglejszy też krater niż pierwotnie sugerowano. Niestety w analizowanym obszarze nie istnieje żadna ewidentna struktura, czyli krater, która, która no, może być rozpoznania bądź wykryta za pomocą zdjęć satelitarnych. I bazując na obserwacjach terenowych, włączając centralne wzniesienie Qaret al-Hanash, obecnie w południowo-wschodniej części obszaru obecność szkliwa, megaskopowej brekcji i diamentów wskazują na obecność zerodowanego krateru, ale w dalszej części pracy jest bardzo wyraźnie napisane, że uwaga, Qaret al-Hanash może reprezentować pozostałości po zerodowanym brzegu krateru. Studia petrograficzne i chemiczne wspierają ten pogląd, aczkolwiek uwaga, nie ma dowodu jednoznacznego na istnienie krateru. Dalsze badania są, są wymagane, by potwierdzić nie, teorię.
Przypuszcza się też, też że wpływ uderzenia, jakby poważniejsze dowody na to, że takie uderzenie miało miejsce w, kiedyś w przeszłości Ziemi, mogą znajdować się na głębszych warstw, w głębszych warstwach Ziemi, więc trzeba byłoby tutaj przeprowadzić jakieś no, bardzo poważne wykopaliska i nie wiem, czy to komuś się dzisiaj w ogóle opłaca robić, więc na razie ta sprawa jest dosyć taka enigmatyczna. Ogólnie, jeżeli chodzi o to szkliwo, to ono składa się z krzemionki w dziewięćdziesięciu aż sześciu procentach. Jest w zasadzie niezanieczyszczone przez żadne tutaj komponenty, które mogłyby na przykład pochodzić z upadku takiego meteorytu. Twardość tego szkliwa ocenia się na sześć w dziesięciostopniowej skali twardości Mohsa. Wielkość poszczególnych jakby minerałów waha się od kilku milimetrów, czyli od małych takich bardzo ziarenek do pięćdziesięciu centymetrów, tu podaję średnicę, więc są to całkiem pokaźne już bryły. Natomiast to też ciekawe jest, że to szkło, to szkliwo zostało odnalezione między wydmami, które osiągają nawet sto metrów wysokości, ciągną się dziesiątki, na dziesiątki kilometrów długości. One pomiędzy sobą, powiedzmy, tworzą taki korytarz od dwóch do pięciu kilometrów i właśnie w takich miejscach odnajdywano to szkliwo w większości przypadków. Tak jak mówiłem, spekulowano, że mogło być ono transportowane gdzieś z Libii, bo w pobliżu nie odkryto żadnego krateru. Jest to dzisiaj fakt. Natomiast co jest ciekawe, że jeżeli faktycznie tam doszłoby do upadku jakiegoś meteorytu, no to powinny być odnajdywane na przykład sferule magnetyczne albo mikrometeoryty, a czegoś takiego nie ma. Tak samo jak nie ma nanodiamentów. Więc no to jest też bardzo, bardzo ciekawe, że nie ma tak naprawdę podstawowych materiałów jakby, które by potwierdzały ewentualny spadek meteorytu. Natomiast przechodząc już dalej, to zdecydowanie lepiej poradził sobie tutaj mój znajomy geolog z Krakowa, doktor Franc Zalewski, który był w Egipcie i również badał teorię występowania w Egipcie meteorytów pouderzeniowych. On badał obszar Abu Roash, Gizy i pustyni wschodniej i zlokalizował dziewięć takich lejowatych form o średnicy od trzydziestu do dwustu siedemdziesięciu metrów. I stwierdzono, że na miejscu też odkryto taką bardzo charakterystyczną powłokę szklistą, która, która według Zalewskiego nie była taką naturalną patyną pustynną, która tworzy się w wyniku nasłonecznienia, ogólnie pustynnienia terenu, tylko że była ona spowodowana przejściem fali pouderzeniowej po upadku meteorytu. I doktor Franz Zalewski napisał w swojej pracy tak. Stwierdzono także, że przezroczysta, szklista powłoka pokrywająca prawie wszystkie ostańcowe skalne formy wystające z piasku jest obecna także na niektórych budowlach megalitycznych. Pomimo powszechnie panującej opinii, że jest to pustynna polewa czy też patyna, pobrano z niej próbki i poddano badaniom laboratoryjnym. Postanowiono poszerzyć rejon badań poza płaskowyż Giza. Udając się w kierunku północno-zachodnim, wzdłuż śladów erozyjnych, zgodnie z ich kierunkiem obserwowanym na skałach. Wspinając się w tym miejscu, w tym rejonie na skały płaskowyżu, zaobserwowano, że występująca tu skarpa jest pokryta także wspomnianą powłoką. Z miejsc tych pobrano próbki do badań. Z dalszych obserwacji terenowych wynikło, że pojedyncze bloki wapienne znajdujące się kilka metrów na północ od asfaltowej drogi koło drugiej piramidy Chefrena są także bardzo mocno i kierunkowo zerodowane. Również na płaskowyżu zostały stwierdzone formy przypominające stożki pouderzeniowe. Z obserwacji wykonanych przy pomocy mikroskopu polaryzacyjnego wynika, że występujące na skałach polewy mają zmienność, zmienną grubość i koncentrują się w nich głównie minerały nieprzeźroczyste reprezentowane przez tlenki i wodorotlenki żelaza i manganu. Jednak pokrywa szklisto-przezroczysta występująca na skałach węglanowych jest wyraźnie odmienna od obserwowanych polew pustynnych wzbogaconych w wodorotlenki manganu i żelaza. Pierwotnie założono, że warstwa ta jest odmianą szkliwa. Próbkę tego materiału przygotowano do analizy rentgenowskiej. Badania wykazały, że pokrywa ta jest rentgenowsko-amorficzna i nie zawiera krystalicznych faz mineralnych. Potwierdzają to obserwacje mikroskopowe. Pokrywa jest izotropoamorficzna z drobnymi kryształami gipsu koncentrującymi się na jej zewnętrznej powierzchni. Twardość badanej pokrywy jest niewielka, rzędu dwóch do trzech w skali Mohsa. Zatem możliwość szkliwa została wykluczona. Przeprowadzone badania składu chemicznego tej pokrywy pozwoliły stwierdzić, że głównym jej składnikiem jest węgiel. Wydaje się mało prawdopodobnym, by składał się on z samego węgla. Najprawdopodobniej w jej skład wchodzą jeszcze pierwiastki lekkie, niewykrywalne przy pomocy użytego sprzętu badawczego, takie jak wodór bądź bor. Zarówno badania terenowe prowadzone w Giza, Abu Roash i na pustyni wschodniej, jak też badania mineralogiczno-petrograficzne pozwalają na postawienie hipotezy, że w omawianym regionie mógł mieć miejsce spadek materii kosmicznej, najprawdopodobniej typu meteorytów lodowych.
Stwierdzone lejowate formy mogłyby zatem być pozostałościami po kraterach, a struktury przypominające stożki pouderzeniowe mogą być interpretowane jako działanie fal pouderzeniowych. Podobne ślady na, skala, na, na skałach udokumentowała ekspedycja francuska w południowo-zachodnim Egipcie, z tą różnicą, że powłoki na skałach składały się głównie z krzemionki. Śladami spadku meteorytów mogą być drobne fragmenty metaliczne zasobne w nikiel i inne metale. Zasobne, zagadką pozostaje powłoka izotopowo-amorficzna zasobna w węgiel. Czy mogła być ona związana z domniemanym spadkiem, mogą wyjaśnić dalsze badania. Roboczą hipotezą jest przypuszczenie, że stanowi ona warstwę polimeru składającego się z wiązań węglowodorowych, borowodorowych lub karboboranowych. Tego typu związki powstają w warunkach wysokich ciśnień i temperatur. To była oczywiście wstępna faza badań doktora Zalewskiego. W ogóle warto obejrzeć film na ten temat, który zresztą załączam tutaj pod audycją, dlatego że to jest bardzo dobry przykład, w jaki sposób prowadzi się badania od początkowego stadium, od postawienia hipotezy poprzez zbieranie dowodów, które by tą hipotezę miały potwierdzić, później przez badania laboratoryjne, po końcową tezę, która jest jednoznaczna po prostu, dlatego że później odkryto faktycznie po pierwsze mikrometeoryty i sferule magnetyczne, co jednocześnie no, dowodzi o teorii kataklizmu, i później też potwierdzono istnienie tej warstwy węglowej złożonej z boru, azotu, węgla i wodoru, a także innych pierwiastków, które w takim połączeniu po prostu na Ziemi nie występują. Musiały powstać w innym zupełnie środowisku, na pewno nie na naszej planecie, to by było niemożliwe, więc jest to dowód na to, że na Ziemi, że tutaj mówimy o ingerencji jakiegoś obcego ciała spoza Ziemi jednoznacznie, nie ma co do tego dwóch zdań. Zresztą podobną, podobną warstwę węglową wykryto na terenie Stanów Zjednoczonych. Amerykanie odkryli coś bardzo podobnego i tam również potwierdzono istnienie krateru pouderzeniowego. I te badania doktora Franca Zalewskiego są według mnie zdecydowanie bardziej konkretne, ewidentnie dowodzą tego, że mowa tutaj o, jest o meteorycie czy deszczu meteorytów. Natomiast jeżeli chodzi o odkrycia tego pana, który badał pustynię Sahary i ślady, które pozostały po upadku ewentualnego meteorytu, to te badania są naprawdę na bardzo wstępnym poziomie, tak naprawdę nic nie można tutaj potwierdzić. Na pewno można potwierdzić to, że w przeszłości, też nie wiadomo kiedy, Tam na tamtym terenie operowała jakaś bardzo wysoka temperatura. Tutaj Franc Zalewski miał też takie szczęście, że faktycznie ślady po fali pouderzeniowej można było zaobserwować na monumentach egipskich, które powstały za czasów istnienia cywilizacji egipskiej. Więc to można było łatwiej tutaj zbadać i jakąś teorię wysnuć. Poza tym Amerykanie też zrobili badania. Ta katastrofa z Egiptu jest ogólnie datowana na dwanaście tysięcy, chyba osiemset sześćdziesiąt lat, czy siedemset sześćdziesiąt lat, więc yy, można to naprawdę z całą tutaj dozą autentyczności taką hipotezę, taką teorię, taką tezę po prostu przyjąć. Natomiast w przypadku tych badań z Sahary o nieznanej katastrofie, to ciężko tutaj cokolwiek potwierdzać. Nie ma tego krateru, słuchajcie. Czy faktycznie ta katastrofa domniemana miała miejsce aż prawie trzydzieści milionów lat temu, dwadzieścia osiem i pół, jak mówią naukowcy, no to, to też jest, wiecie, no historia taka, że nie wiadomo, być może to miało miejsce wcześniej. W Polsce przecież znajdowano też taką szklistą materię, która no nie mogła powstać byle, znaczy przypadkowo, byle jak, dlatego że do zeszklenia się ogólnie musiała doprowadzić bardzo wysoka temperatura. W innych miejscach na Ziemi również mają podobne struktury, czy to, jak mówiłem, forty w Wielkiej Brytanii, Szkocji, Anglii, Irlandii, czy na przykład w Mohenjo-Daro na terenie dzisiejszego Pakistanu, czy w innych miejscach mają podobne struktury na pustyni Mojave w Stanach Zjednoczonych, więc tego typu zjawisk musiało być dużo i one wszystkie wskazują na to, że to było w czasach wcale nie tak dalekich. Być może, no, oczywiście na Ziemi miało miejsce kilka katastrof, które doprowadziły do upadku cywilizacji. Ciężko powiedzieć teraz, kiedy dokładnie wydarzyła się na przykład katastrofa z Sahary, o której dzisiaj powiedziałem. To jest niemożliwe, ale założenie, że ona miała miejsce prawie trzydzieści milionów lat temu, to jest moim zdaniem takie trochę wróżenie z fusów i iście na łatwiznę, bo jeżeli coś datuje się na tak bardzo daleki okres, to w zasadzie to nie dotyczy naszej cywilizacji, jest to w zasadzie nieistotne. Natomiast problemem Franca Zalewskiego było to, że on datował, w zasadzie udowodnił, że ten meteoryt spadł w znacznie bliższych nam czasach i doprowadził do unicestwienia cywilizacji egipskiej, która musiała być zatem znacznie starsza i już istnieć prawie trzynaście tysięcy lat temu, więc to jest zupełnie jakby inny inny gabaryt jakby wiedzy i dotyczy on zupełnie czegoś innego, więc tutaj pan Aly Barakat oczywiście wykonał te badania, ale one tak naprawdę niczego nie dowodzą. Sami naukowcy są bardzo tutaj z, nieprzekonani co do tego, że sami potwierdzają, że muszą być przeprowadzone dalsze badania, by ten kataklizm przez meteoryt był uwiarygodniony i potwierdzony jednoznacznie. Także natomiast mówiłem o Polsce, bo w Polsce również odkryto takie szkliwo na Mazowszu i ono, słuchajcie, było odkryte na polach gdzieś, powiedzmy, rolników. Natomiast co jest istotne, że również to szkliwo było odkrywane na konkretnych warstwach w głąb ziemi. Gdyby zrobić taki przekrój, powiedzmy, na pół metra, taki wykop, żeby zobaczyć przekrój ziemi, no to okazałoby się, że to było w czasach polodowcowych, kiedy Polska, tereny, na których znajduje się nasz kraj, z którego wycofał, wycofał się po prostu lodowiec i pozostawił pustynię. Niewielu wie, że na dzisiejszych terenach Polski była po lodowcu pustynia, tereny pustynne, które dopiero później przybrały inny charakter. Natomiast wydaje się, że właśnie w tym okresie tutaj dochodziło do jakichś, no nie boję się tego powiedzieć, starć, nie wiem czy ziemskich cywilizacji, czy pozaziemskich, to, to, tego się nie da stwierdzić, ale musiano wykorzystywać jakąś technologię wysokoenergetyczną, która doprowadziła do zeszklenia powierzchni Ziemi. Także tajemnica, słuchajcie, jest naprawdę niesamowita i wiele wskazuje na to, że naprawdę na naszej planecie kiedyś dochodziło do wojen, o których nawet sobie, o których sobie nawet nie możemy wyobrazić, może oglądając Gwiezdne Wojny. Także naprawdę ciekawy, ciekawy temat, a już w następnej audycji opowiem o równie pasjonujących świątyniach z Indii, których istnienie jednoznacznie dowodzi, że w przeszłości były cywilizacje technologicznie znacznie bardziej rozwinięte niż nam się to do głów wtłacza. Także zapraszam bardzo serdecznie na tą przyszłą audycję. Tymczasem ja już bardzo dziękuję za uwagę i do usłyszenia w kolejnym materiale. Cześć.